Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o ulubieńcach maja. Widziałam już takie filmiki ostatnio i uznałam, że są dość ciekawą formą, żeby pokazać Wam takie top produkty w danym miesiącu. Chciałabym nagrywać takich ulubieńców co miesiąc, co dwa miesiące, więc na pewno piszcie mi w komentarzach, czy byście chcieli taką serię. Nie będą to tylko ulubieńcy kosmetyczni, takie rzeczy na co dzień, a nie tylko kosmetyki. Będą to zróżnicowane kategorie od jedzenia i picia do właśnie kosmetyków czy dodatków modowych. Ja bym chciała, żebyście mnie zasubskrybowali na początek, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo wiecie, pomaga mi to się rozwijać i jest to dla mnie bardzo motywujące. Oczywiście kliknijcie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o moich filmach co tydzień. Teraz e, filmiki raczej będę wstawiała w niedzielę, e, jakoś lepiej to mi pasuje, więc tak na razie testuję różne dni. E, a Wy możecie też pisać w komentarzu, które dni najbardziej byście chcieli, żebym wstawiała filmiki. I przechodzimy do ulubieńców. To pierwszy ulubieniec będzie to kosmetyczny ulubieniec, ponieważ tak naprawdę kupiłam go na początku maja i są to róże z Eveline. Mam trzy kolory, bo mam obsesję na ich punkcie, więc od razu kupiłam trzy, jak tylko mi się spodobał pierwszy, bo były wtedy na promocji. E, mam takie trzy kolory. E, moim ulubionym są chyba te pierwsze dwa, bo taki mam podobny z Rare i po prostu już nie był dla mnie takim wow, a takich róży wcześniej jeszcze nie miałam, choć moja kolekcja się sporo powiększyła w ciągu maja, ale te skradły moje serce, są niesamowite, blendują się super. Ich pigmentacja jest taka idealna, że możecie nałożyć więcej, ale też nie za dużo, więc są wydajne. Kolory są przepiękne, przepięknie wtapiają się w Waszą skórę. Wyglądają bardzo zdrowo i tak świeżo na buzi cały dzień. Dzisiaj mam nawet na sobie jeden z nich, o ten. To jest kolorek zero trzy. No i wygląda naprawdę przepięknie, trzyma się cały dzień. No i naprawdę jestem ich fanką i są godne polecenia, nawet jak kupicie w pełnej cenie, to się opłaca. Ja je kupowałam po chyba piętnaście złotych na promocji, więc udało mi się, ale na pewno jakby mi się któryś skończył, to pójdę po drogerii po drugi. Kolejnym kosmetycznym produktem, który chcę Wam pokazać, który jest w moich top ulubieńcach, jest to oto ten kremowy bronzer z Lovely. Jest to Golden Beauty Jelly Highlighter Bronzer. Jest super, wygląda niepozornie.
Ale jest genialny, jest on taki świecący, ma w sobie takie złote drobiny, ale ma przy tym super konsystencję i super pigmentację i można go nakładać palcem, albo pędzelkiem, albo gąbeczką, tak naprawdę jak Wam się podoba. Bardzo ładnie się rozprowadza, wtapia w skórę, wygląda genialnie na lato, bo mamy taki glowy look, a ja bardzo lubię takie glowy rzeczy, glowy makijaż. Uważam, że wtedy cera wygląda zdrowo i tak bardzo ładnie. On też nie był drogi, kosztował chyba dwadzieścia złotych, przynajmniej ja pamiętam, że za tyle go kupowałam. Jest to super produkt drogeryjny, jest na pewno wydajny. <laughs> Macie trzy odcienie, e, jakiś tam jasny, średni i ciemny. Ja mam zero dwa, czyli właśnie taki pośredni, jest naprawdę idealny i właśnie ten róż, ten bronzer na lato to jest moje go-to combo i nie mogę sobie wyobrazić, żeby ich nie używać. Kolejnymi ulubieńcami, ostatnimi takimi kosmetycznymi są to produkty do ust. Zacznę od konturówki, e, którą mam już w sumie dosyć długo w swojej kolekcji, ale wcześniej jakoś tak nie używałam. E, kupiła mi moja mama ją za jakieś siedem złotych. Jest to konturówka z Essence, e, eight Hour Matte Comfort Lip Liner. I jest ona taka wysuwana, co jest bardzo wygodne, bo osobiście wolę takie. To na pewno jest wygodniejsze, jeśli mam do wyboru. A jest to kolor Cinnamon Spice zero jeden i jest przepiękna, mam ją na sobie. Jest idealna do koloru moich ust, jest taka brązowawa, taka ciepława, a, a mi jest bardzo dobrze w takich kolorach. Trzyma się bardzo długo, jest taka bardzo mięciutka, bardzo wygodna w nakładaniu i trzyma się naprawdę długo. Zawsze mi się zjada pierwszy błyszczyk, a konturówka nadal jest, więc coś to o niej świadczy i kosztuje siedem złotych, więc bardzo Wam ją polecam. A drugim produktem do ust, który jest moim ulubionym i dostałam go na święta i również tak nie używałam go od początku, miałam jakichś tam swoich innych ulubieńców, jest to ten błyszczyk z Kiko Milano. Ja go kupiłam na Allegro, w sensie dostałam go na święta, ale wiem, że jest z Allegro. Jest to kolor dziewiętnaście i to jest trzy D Hydra Lip Gloss i jest przepiękny, ma takie piękne drobinki w sobie. Kolor jest przepiękny, również taki nudziak idealny, taki brązowo-różowy, taki ciepławy, ale nie za ciepły, no jest przepiękny, ma bardzo fajne opakowanie, jest bardzo wygodne i bardzo estetyczne, co też jest jednak ważne, kiedy używam coś codziennie. Pięknie się błyszczy. W połączeniu z tą konturówką to jest mistrzostwo, naprawdę, to jest tak piękne kombo, że myślę, że każda z Was, każdy z Was musi mieć to w swojej kosmetyczce.
Teraz taka polecajka perfumowa, bo jednak nasz zapach jest bardzo ważny, jak pachniemy i jakie perfumy do siebie dobieramy. Są to perfumy z Zary. Jest to dokładnie zapach Golden Decade. One pachną jak Y S L Libre Intense i ja kocham te perfumy, są przepiękne. Najpiękniejsze perfumy, jakie kiedykolwiek wąchałam i mam w swojej kolekcji. I je używam, ale jednak na co dzień e, trochę żal mi ich używać, jednak są to dość drogie produkty i właśnie Zara wypuszcza zamienniki tych zapachów i ten zapach pachnie identycznie i jest przepiękny, uwielbiam go. Kosztuje to dziewięćdziesiąt złotych za butelkę, a mamy tu chyba sto mililitrów. Również przepiękne są Sublime Epoque i to jest zamiennik My Way, trochę inaczej pachnie, ale również są przepiękne. Trzymają się naprawdę długo, jak na takie perfumy za dziewięćdziesiąt złotych. Yy, czuć je naprawdę mocno. Kolejny ulubieniec, taki na co dzień, ale jednak modowy, jest to torebka Longchamp. Long, Longchamp. Yy, nie wiem, jak to wypowiedzieć do końca. I te torebki są tak genialne. To są tak ponadczasowe torebki, które nadają się tak naprawdę wszędzie. Do szkoły, na wycieczkę, na co dzień, do pracy, na wyjścia. Ja mam moją w takiej czarnej wersji z czarnymi mm, rączkami i ze srebrnymi dodatkami. Kocham te torebki. Wcześniej nosiłam beżową, bo mi bardziej pasowała, teraz wolę czarną. Przepiękna, jest bardzo wygodna w noszeniu, można ją sobie również złożyć. Noszę ją codziennie, nic mi się nigdy nie zerwało, żadne ucho. Jakość jest genialna, są na każdą pogodę, bo naprawdę nic się w nich nie psuje, a wszystko się mieści. No i są przepiękne, eleganckie, szykowne, takie no idealne na co dzień, dodają klasy stylizacji, takiej właśnie elegancji, no i są to jednak ponadczasowe torebki, które nigdy nie wyjdą z mody. Zakup jej to jest naprawdę dobra inwestycja, naprawdę na lata, bo te torebki się nie psują. Kolejna taka codzienna rzecz, która przyda się każdemu, dosłownie każdemu. Zbliża się lato, więc musimy pamiętać o piciu wody, bo pamiętajcie, żeby pić dwa litry wody co najmniej codziennie, żeby wszystko dobrze funkcjonowało. I ja mam do Was do polecenia genialną butelkę z Daffy. Jest ona z takim dzióbkiem, jeszcze otwierana i ma taką słomkę, więc w ogóle nie musicie jakby jej przechylać, co jest według mnie bardzo wygodne, bo ja, nie wiem, jestem bardzo wybredna do takich rzeczy i nie lubię pić ze wszystkiego. A z tej butelki uwielbiam i dzięki niej tak naprawdę piję, myślę, że ponad dwa litry wody lekko.
Ma ona dodatkowo filtr, więc możecie nalać wodę z kranu w miejscu publicznym i będzie ona przefiltrowana. Tylko trzeba go wymieniać, butelka się odkręca, nalewa, e, zakręcamy, możemy ją sobie nosić za rączkę. Są również mniejsze pojemności, moja ma siedemset mililitrów, ale są również takie po pół litra. Jeśli na przykład wolicie mniejszą, nie lubicie nosić takich wielkich butelek. Ma wiele przepięknych kolorów, ja się zdecydowałam oczywiście na różową. Z tej butelki korzystam ja, mój chłopak, cały czas z niej pijemy. Kosztuje chyba sześćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt, a jest totalnie warta swojej ceny. Kolejnym moim ulubieńcem tego miesiąca jest to książka, książki autora. Wiem, że nie wszyscy mamy ten sam gust, ale myślę, że te będą naprawdę dosyć uniwersalne, ponieważ są to kryminały. I chodzą, chodzi mi o autora Jo Nesbø, nie wiem, jak go się czyta dokładnie. Jest to w każdym razie skandynawski pisarz, który pisze różnego rodzaju kryminały i bardzo mi się one spodobały. Mój tata daje mi te książki, bo on ma całą serię i przeczytałam już chyba z pięć jego książek. To jest właśnie chyba piąta i tą mam od tygodnia, a jestem już ponad połowie, więc to o czymś świadczy. Ja wcale tak dużo nie czytam. Są to kryminały, które są takie nieoczywiste, które mają fajne zakończenia i naprawdę ciężko się domyślić, co będzie. Jest to no naprawdę ciekawe historie i polecam Wam bardzo. Kolejnym ulubieńcem, już przedostatnim e, tego miesiąca są to kapcie. Dokładnie kapcie z Pepco. Wiem, to może się okazać dziwne, ale te kapcie są tak wygodne, są tak piękne, wyglądają jak jakieś polo, jakieś takie, wiecie, fancy bardziej kapcie. A te chyba kosztowały trzydzieści złotych? Nie wiem, nie pamiętam, kupiłam je już parę miesięcy temu, ale tak naprawdę są one moim ulubieńcem już od dawna, ale uznałam, że Wam je pokażę, bo jeszcze Wam ich nie pokazywałam. Są bardzo mięciutkie, noszę je codziennie, a tak naprawdę nic się z nimi nie zniszczyło, tylko tutaj się trochę wsklepiło wszystko i przygniotło. Są przepiękne, są takie właśnie comfy, mają piękny beżowy, taki zimny odcień, sweterkowy splot, super podeszwę taką twardszą, białego misia, który jest mięciusieńki. Po domu to są najlepsze kapcie. Ostatnim ulubieńcem e, tego miesiąca, ale na pewno będzie jeszcze <laughs> przyszłych miesięcy, to mój ulubieniec, jest to rzecz żywieniowa do picia. Jest to Oshee e, Mineral Water e, o smaku Dragon Fruit i to jest tak dobre. To jest najlepsza woda ever. Ja nie jestem fanką takich napoi słodkich i tak dalej, raczej piję wodę tylko i sok wyciskany i Coca-Colę i to tyle z moich Pić, które lubię, takich niezwykłych. Jest on kwaśny, słodki, piękny ma kolor, ma idealną pojemność, ma dużo witaminek i ma wszystko, czego dusza zapragnie. Więc Wam bardzo polecam spróbować, jest bardzo orzeźwiający. I to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał i że sobie kupicie coś z tych ulubieńców, albo może już macie i myślicie tak samo jak ja. Napiszcie mi, tak jak mówiłam, czy chcecie więcej tego typu filmików co miesiąc, czy co parę miesięcy, bo myślę, że jest to naprawdę fajne, żeby tak w jednym filmie Wam polecać wszystko, a nie tak porozrzucać, żeby każdy mógł sobie obejrzeć, w kiedy będzie mógł właśnie rzeczy, które warto kupować i na które warto wydać swoje pieniądze. Ale również mogę nagrać serię na rzeczy, które nie warto kupować, na, którą, na które nie warto wydawać swoich pieniędzy, bo jest masa takich rzeczy. Mam nadzieję, że moje nowe ustawienie Wam się podoba. Możecie ocenić, powiedzieć, czy jest fajne. E, chciałam Wam urozmaicić moje tło, może coś będę zmieniać, możecie pisać, czy coś dodać, odjąć. Ja bym chciała Wam życzyć miłego dnia, popołudnia, tygodnia, poranka czy wieczoru, kiedy tylko oglądacie mój filmik. Zróbcie coś miłego dla siebie, bo to jest najważniejsze. Ja ostatnio trochę to zaniedbałam, ale już wracam do formy i robię to, co mnie uszczęśliwia i to, co sprawia, że się czuję ze sobą lepiej. Zostawcie lajka oraz zostawcie coś po sobie, bo YouTube lubi ucinać mi zasięgi. My się widzimy w kolejnym filmiku za tydzień i pa pa, buziaczki!